To chyba gałązki. Życie to jest teatr, mówisz ciągle, opowiadasz. Maski coraz inne, coraz mylne się nakłada. Wszystko to zabawa, wszystko to jest jedna gra. Przy otwartych i zamkniętych drzwiach to jest gra. Życie to nie teatr, ja ci na to odpowiadam. Życie to nie tylko kolorowa maskarada. Życie jest straszniejsze i piękniejsze jeszcze jest. Wszystko przy nim blednie, blednie, nawet sama śmierć. Ty i ja, teatry to są dwa. Ty i ja. Ty, ty prawdziwej nie uronisz łzy. Ty najwyżej w górę wznosisz brwi. Nawet kiedy jest źle, to to ty grasz. Ja duszę na ramieniu wiecznie mam. Cały jestem zbudowany z ran. Lecz kaleką nie ja jestem, tylko ty, bo ty grasz. Dzisiaj bankiet u artystów, ty się tam wybierasz. Gości będzie dużo, niedostępna bariera. Piwki, alkohole, może tańce będą też. Drzwi otwarte potem zamkną się, no i cześć. Padnę tam na chwilę, zanim spuchnie atmosfera. Wódki dwie wypiję, potem cicho się pozbieram. Wyjdę na ulicę, przy fontannie smoczę łeb. Wyjdę na przestworza, przecudowny stworzę wiersz. Ty i ja, teatry to są dwa. Ty i ja. Ty, ty prawdziwej nie uronisz łzy. Ty najwyżej w górę wznosisz brwi. I niezaraźliwy wcale jest twój śmiech, bo ty grasz. Ja duszę na ramieniu wiecznie mam. Cały jestem zbudowany z ran. Lecz gdy śmieję się, to śmieje się cały świat. No dobra.
Zapraszam za tydzień z, git- z tymi, z harmonikami. Witek nam pokaże jakoś e, ten, opadły mgły, tak?
Gitar nie brać. No, możemy spróbować.
Możemy, możemy od tego zacząć, spróbujemy.
Ale ja nie wiem, jak to się robi, ale...
Ale to powiesz nam, jak tego, nie- jak to, jak ty tego nie robisz i my spróbujemy, spróbujemy tak
Jak tego nie robisz?
A my spróbujemy tego nie robić.
samo. Też.